Krotok Jabart Mora, witam cię przy moim ognisku. Cieszę się, że ponownie przychodzisz do szamana Gromczaka, aby wysłuchać kolejnej opowieści z Gothic trzy. Dzisiaj znowu mam dla ciebie porcję różnych opcji, które możesz wybrać, instalując mody przy użyciu programu M D S. Usiądź więc wygodnie, Mora, i nabij sobie fajkę bagiennego ziela prosto od tych świrów z obozu na bagnie, a następnie wysłuchaj tej opowieści. Ostatnio na kanale pojawił się film z porównaniem różnych dostępnych w paczce Mod Pack modów zmieniających tekstury gry. Mogliście dzięki temu sami ocenić, których tekstur użyjecie w swojej rozgrywce albo czy w ogóle chcecie zmieniać wygląd gry. Dziś ponownie chcę porównać kolejne wzajemnie wykluczające się mody, z których możecie korzystać, instalując Mod Pack. Konkretnie chodzi mi o opcje zmieniające menu i H U D Gothica trzy. Jeżeli korzystaliście już z Mod Pack, to na pewno wybraliście jedną z nowych opcji menu głównego w M D S-ie. I chociaż ten wybór nie ma praktycznie żadnego wpływu na grę, to zawsze fajnie jest mieć przyjemne dla oka menu główne i inne okienka H U D. Przechodząc więc do tematu, ile mamy opcji nowego interfejsu do wyboru? W zależności jak na to spojrzymy, jest ich od siedmiu do dziesięciu. Mamy wybór nowego menu, tego czy okna będą przezroczyste oraz nowy wygląd kompasu. Oczywiście część tych opcji, tak jak na przykład wspomniany kompas, wymagają zainstalowania konkretnego menu. No to skoro wiadomo, jaki mamy wybór, to zapraszam na prezentację poszczególnych opcji. Na początek Gothic trzy bez instalacji nowego menu. Nie mamy tutaj nic spektakularnego, jedynie napis edycja rozszerzona, kilka informacji o patchach, które są zainstalowane i tyle. W samej rozgrywce nie ma nic, co by odbiegało od podstawowej wersji gry. Okna ekwipunku są takie same jak w wersji podstawowej, pasek szybkiego wyboru również i tak samo jest w przypadku okien dialogowych. Teraz opcja Clear Dialog Box, czyli przezroczyste okna dialogowe. Tu nie ma wiele do opowiadania. Jak sama nazwa wskazuje, ten mod sprawia jedynie, że okna dialogowe są całkowicie przezroczyste. Ten dodatek możecie instalować z każdym menu oprócz tych Updated i Ultimate. Menu Elder. Na pierwszy rzut oka ten sam ekran startowy co w wersji bez modów, natomiast pierwszą zmianę możemy już zaobserwować po kliknięciu nowej gry. Okno z informacją o grze z balansem alternatywnym jest w zmienionym kolorze. Powiedzmy, no, że jest to taki jaśniejszy brąz i ten właśnie kolor dominuje w przypadku tego interfejsu. W samej rozgrywce od razu widać delikatnie zmieniony pasek szybkiego wyboru, czy obramowanie i lokalizację pasków życia naszego bohatera.
Co do karty postaci i pozostałych okien, tutaj ponownie widać zmienioną kolorystykę i styl. Wygląda to dość elegancko i przyjemnie dla oka. Mod ten ma również zainstalowany swój własny kompas, który wkomponowuje się w styl tej modyfikacji. Na koniec okna dialogowe i tu również inna kolorystyka. Bardzo fajna opcja menu według mnie. Kolejny jest Menu Content Mod. Ta opcja całkowicie zmienia wygląd głównego menu na taki nawiązujący do Gothica pierwszego. Wraz z tą wersją otrzymujemy również nowe ujęcia z gry podczas wczytywania. W samej rozgrywce mamy zmieniony pasek szybkiego wyboru czy obramowania pasków życia. Ponownie nawiązują one do poprzednich odsłon Gothica. Niestety w tej wersji nie ma wielu zmian w menu ekwipunku, ale za to są zmienione okna dialogowe. Należy wspomnieć również, że ta modyfikacja nie zawiera kompasu, dlatego jeżeli zależy Wam na takim, to musicie zainstalować dodatkowo mod Kompas Returning. Menu Arcania to niewielka zmiana i właściwie to przerabia interfejs gry jedynie na bardziej przezroczysty. Nie ma za bardzo sensu bardziej się pochylać nad tą opcją. Zmiany widzicie na ekranie, a sama modyfikacja działa jedynie z wersją Menu Content Mod. Menu Dark. Jak sama nazwa wskazuje, otrzymujemy menu w ciemnej kolorystyce. Ma to na celu sprawić, aby klimat, w jaki wprowadza nas gra, był troszeczkę bardziej mroczny. Jeśli chodzi o rozgrywkę, to poza samą kolorystyką nie różni się ona zbyt wiele od tej z Content Moda połączonej z Arcania Menu. Możemy zainstalować opcjonalny kompas, a paski życia czy szybkiego wyboru są jedynie ciemniejsze. Interfejs ekwipunku czy okna dialogowe natomiast są wyglądem zbliżone do tych z wersji Elder, tylko że tutaj mamy czarniejszą i lekko przezroczystą kolorystykę. Menu Old. Ta opcja ma przywrócić wygląd menu i interfejsu do tego sprzed patcha w wersji jeden siedemdziesiąt pięć. Mamy tutaj inny ekran główny. Jak widzicie, widnieje też rosyjski napis na grafice menu, jak również mamy zmienioną kolorystykę. Ponownie, jeżeli chcemy mieć kompas na ekranie gry, to musimy go zainstalować osobno. Co do interfejsu i okien dialogowych, te mają w niewielkim stopniu nawiązywać kolorystyką i stylem do poprzednich odsłon gry. Jak dla mnie, jeden z fajniejszych modów podmieniających interfejs. Menu Quest Pack. Tutaj, jak sama nazwa wskazuje, jest to mod podmieniający interfejs na taki, który pierwotnie wprowadzał mod Quest Pack, co również zresztą widzimy na ekranie gry po napisach. Co do samej rozgrywki, to nie ma tutaj żadnych fajerwerków. Widzimy praktycznie to samo, co w wersji Menu Content Mod. Jedyną różnicę, jaką zauważyłem, to inny kompas, który jest już dołączony do tej modyfikacji.
Menu Updated to jeden z niewielu modów interfejsu, który naprawdę wprowadza dosyć sporo zmian. Mamy zupełnie przerobiony ekran główny gry na styl bardziej, powiedzmy, nowoczesny. Nowe zdjęcie, nowe umiejscowienie gry, no i co dla jednych może okazać się wadą, innym z kolei nie będzie to robiło żadnej różnicy, mamy na grafice głównego menu napisy w języku rosyjskim. Po rozpoczęciu nowej gry również pokaże nam się zmieniony ekran ładowania wraz z całkiem nowymi zdjęciami gry. A podczas rozgrywki zmieniony pasek szybkiego wyboru, inny styl i kolorystyka okien dialogowych, no i całkiem nowy interfejs ekwipunku. Zresztą zobaczcie sami. Ta modyfikacja nie zawiera kompasu, dlatego jeżeli taki chcecie, to musicie zainstalować dodatkowo opcję Kompas Returning dwa. Na koniec menu Ultimate. Nazwa wskazywałaby, że jest to jakaś ogromna zmiana interfejsu, ale jak się okazuje, zmian tutaj zbyt wielu nie ma. Ekran główny jest taki sam jak w wersji bez modów, a zmianę zobaczymy dopiero po uruchomieniu nowej gry, gdzie naszym oczom pokaże się całkiem zmieniony ekran ładowania, a podczas grania wielu zmian nie będzie. Mamy trochę inny pasek szybkiego wyboru czy obramowanie pasków życia. Interfejs ekwipunku niewiele różni się od tego bez modów. Miejscami może jest mniej linii dzielących poszczególne przyciski. Okna dialogowe natomiast są wypełnione kolorem zielonym wraz z czarnym obramowaniem. Podobnie jak w przypadku wersji Updated, tu również możemy opcjonalnie zainstalować dodatkowo kompas Returning dwa. I to wszystkie opcje nowego interfejsu, które możemy zainstalować z modpackiem. Teraz powinniście móc bez problemów zdecydować, której modyfikacji chcecie użyć, a które całkowicie odrzucicie. Mnie osobiście najbardziej do gustu przypadła wersja menu Elder ze względu na jej styl i kolorystykę. Natomiast jeśli miałbym wskazywać moje top trzy, na które mógłbym się zdecydować, to wybrałbym Elder oraz wersję Dark i Updated. A wy, mory, które wersje interfejsu uważacie za najlepsze? Dajcie znać w waszych komentarzach, jaki mod jest waszym ulubionym, na której wersji gracie i czy po tym filmie być może zmieniliście troszeczkę zdanie co do waszego ulubionego interfejsu. Czekam na wasze typy. To już koniec tej opowieści, Mora. Bagienne ziele się już kończy, więc i koniec tego spotkania jest bliski. Nie zapomnij zostawić łapki pod filmem i subskrypcji na kanale, aby orkowi nadzorcy przychylniej patrzyli na was, najemników. Do następnego razu, Mora.